W dzisiejszym wydaniu Wieści z Ratusza zobaczymy, jak świętowaliśmy dzień 11 listopada, będziemy na niezwykłej lekcji chemii, a także powiemy o kończącym się terminie ubiegania się o dopłaty do ogrzewania. Narodowe Święto Niepodległości 11 listopada zawsze świętujemy wspólnie. Tak również jest w tym roku. Uczestniczyliśmy w mszy w intencji naszej ojczyzny w Sanktuarium Matki Bożej Wspomożenia Wiernych. Śpiewaliśmy pieśni patriotyczne, uczciliśmy pamięć naszych przodków walczących o wolną i niepodległą Polskę, składając kwiaty przy pomniku niepodległości i grobie nieznanego żołnierza. W całym mieście było pełno świątecznych akcentów i biało-czerwonych barw.
Dzisiaj, w 104. rocznicę odzyskania niepodległości, zgromadziła nas tutaj, na placu Tadeusza Kościuszki, pamięć, radość i duma z bohaterskich dokonań wielu pokoleń Polaków. Szacunek dla ich dzieła manifestujemy dzisiejszą obecnością w tej biało-czerwonej paradzie. Z kart naszej historii wiemy, że wolność i niepodległość nie jest dana nam zawsze, że cały czas musimy się o nią troszczyć i zabiegać. Teraz doświadczamy też, jak to jest aktualne, gdy widzimy ogromną tragedię, jaką jest wojna na Ukrainie. Nigdy jako naród nie poddaliśmy się i nie zrezygnowaliśmy z naszych dążeń do niepodległości. Tę wolność Polacy wywalczyli sami w kolejnych powstaniach i zrywach narodowych przeciwko zaborcom, płacąc za to często najwyższą cenę. Jak pamiętamy z historii, drogi do tej wolności były różne. Jednak gdy stworzyła się szansa na zrzucenie jarzma zaborców, dla wszystkich liczył się tylko jeden cel – Poparty myślą i oddaniem dla sprawy niepodległości wybitnych Polaków Józefa Piłsudskiego, Romana Dmowskiego, Wincentego Witosa, Ignacego Daszyńskiego, Ignacego Paderewskiego czy Wojciecha Korfantego. Ich wiara w zwycięstwo, walka o słuszną sprawę umacniała nas jako naród, budowała poczucie wspólnoty. Piękną kartę w tym dziele zapisali mieszkańcy naszego miasta. Nasi przodkowie, wykorzystując autonomię Galicji, tworzyli organizacje niepodległościowe, m.in. Towarzystwo Gimnastyczne Sokół, Związek Strzelecki, a od sierpnia 1914 roku Powiatowy Komitet Narodowy.
Ten dzień jest dobrą okazją do poszukiwania naszej tożsamości historycznej. O to, jak świętowano go 104 lata temu, pytamy historyka z Muzeum Zamek.
11 listopada 1918 roku nie było żadnej wielkiej manifestacji, nie świętowano tego dnia, dlatego że jest to data umowna, którą wprowadzono znacznie później. 11 listopada mieszkańcy Oświęcimia jeszcze nie zdawali sobie sprawy z tego, że właściwie Polska jest już niepodległa, że odrodziła się po 123 latach niewoli. Oczywiście istniały już pierwsze struktury władzy państwowej. 3 listopada 1918 roku zawiązano Powiatowy Komitet Komisji Likwidacyjnej, w którym uczestniczyli starosta Jan Dauksza oraz burmistrz Roman Majzel. I mieszkańcy powoli oswajali się z tą myślą, że buduje się nowa państwowość, zrywano austriackie znaki, austriackie emblematy, zmieniono pieczęć miejską, zmieniono również herb miasta.
W tym dniu warto też przypomnieć dokonania bohaterów przeszłości. W bogatej historii Oświęcimia nie brakuje postaci, które pięknie zapisały się na kartach niepodległościowego czynu.
Roman Majzel jako burmistrz miasta był zaangażowany od początku tutaj w sprawy społeczne, w sprawy odzyskania niepodległości. Wcześniej był działaczem Powiatowego Komitetu Narodowego oraz później uczestniczył tutaj w pracach związanych właśnie ze zmianami ustrojowymi, ze zmianami władz w Galicji na terenie Oświęcimia. Z najważniejszych legionistów związanych z Oświęcimiem, z ziemią oświęcimską, przede wszystkim należy wymienić Adama Orłowskiego, syna Aleksandra Orłowskiego, znanego działacza społecznego, kompozytora z Oświęcimia. Adam Orłowski jako bardzo młody chłopak wstąpił do Legionów Polskich. Niestety zmarł wskutek odniesionych ran na froncie w 1916 roku. Z znanych postaci przede wszystkim Leopoldyna Stawecka, Która jako młoda dziewczyna również wstąpiła do Legionów Polskich, została ranna, została tutaj zwolniona. W późniejszym okresie działała również na froncie w trakcie walk w wojnie polsko-bolszewickiej, brała udział w Bitwie Warszawskiej, otrzymała stopień porucznika, następnie wstąpiła tutaj do zakonu sióstr serafitek, przyjęła imię Eligia. Zmarła w roku 1933 na gruźlicę. Pozostałe osoby to m.in. Stanisław Szczęśniak czy Stanisław Jęczalik, też biorący udział tutaj w walkach, wstąpił do Legionów Polskich, brał udział także w wojnie polsko-bolszewickiej, zmarł tutaj w trakcie trzeciego Powstania Śląskiego, w którym brał udział.
A jaki przekaz dla nas, współczesnych oświęcimian, wiąże się z datą 11 listopada? Czy niepodległość to termin ze szkolnych podręczników, czy kolejny wolny dzień w naszym kalendarzu? Jak go świętujemy?
Jest to naszym w zasadzie i obowiązkiem, i przywilejem móc świętować tak piękny dzień. O to walczyli nasi przodkowie.
Bo to jest nasz kraj.
Polska jest naszą ojczyzną. Od najmłodszych lat uczymy patriotyzmu. Córka zawsze bierze udział we wszystkich spotkaniach na mieście, a zwłaszcza tak ważnym dla nas. Teraz musimy się jednoczyć, musimy być razem.
No, myślę, że to nie ma wątpliwości, dlaczego jest takie ważne. To jest najważniejsze święto chyba dla nas Polaków.
Jesteśmy Polakami i chcemy nadal być. Nikim innym, tylko Polakami.
Polska dla nas jest najważniejsza.
Wolność, demokracja, to co mamy, wszyscy powinniśmy się cieszyć, dziękować. Nie tylko tym żołnierzom, co zginęli, ale tym, co nas bronią.
Daje to nam wspólność społeczną jako narodu.
Ku czci pamięci naszych przodków, wszystkich ojców założycieli niepodległego państwa polskiego, że pomimo różnych poglądów politycznych na świat, na państwo, potrafiliśmy się zjednoczyć i stworzyć nasze państwo na krótki czas, ale pokazaliśmy, że jednak pomimo upływu wieku da się.
Firma Synthos zaprosiła uczniów oświęcimskich szkół podstawowych na lekcję chemii. To cykliczny projekt, który ma nie tylko pogłębić wiedzę młodych ludzi, ale także szerzej zainteresować tematyką ekologiczną.
Naszym głównym celem jest stworzenie takiej platformy komunikacji ze społeczeństwem, a stawiamy w tym przypadku również na młodych ludzi, w której Synthos jako odpowiedzialny producent chciałby lepiej komunikować siebie lokalnej społeczności w ramach tak zwanej odpowiedzialności społecznej.
I takim pomysłem było utworzenie tak zwanej lekcji chemii. To już będzie trzecia lekcja chemii, w której uczestniczyć będą młodzież, dzieciaki ze szkół podstawowych z terenu Oświęcimia.
Wykładowcami są eksperci firmy oraz ekolodzy Dominik Dobrowolski i Przemysław Przybylski. Na zajęciach dzielą się ciekawostkami dotyczącymi zielonej chemii oraz opowiadają o działaniach chemicznych koncernu związanych ze zrównoważonym rozwojem.
I to, co widzicie na ścianach, jak jest ocieplany dom, to właśnie jest styropian z naszego surowca. Chcemy trafić do młodego pokolenia z wiedzą. Ono tutaj mieszka, przez dłuższy czas na pewno będzie obecne i wydaje się nam, że wiedza o zakładzie, taka otwartość względem nich, jeżeli chodzi o nasz zakład, jest nawet naszą odpowiedzialnością, ale też chęcią pokazania przede wszystkim, jak działa zakład, jakie on ma oddziaływanie na środowisko naturalne, w jaki sposób chronimy je również, ale co ważniejsze, nie możemy zapominać o tym, że to, co wytwarzamy, jest również przyjazne dla środowiska. Naszym celem, jednym z wielu, jest wytwarzanie produktów, które faktycznie mają korzystny wpływ na poprawę warunków tego środowiska. Niejednokrotnie sobie z tego nie zdajemy sprawy. Mam na myśli codziennych użytkowników tych wyrobów i chcielibyśmy z taką wiedzą dotrzeć, pokazać zakład, jak on funkcjonuje, dotknąć naszych produktów, wyjaśnić, jakie mają cechy i pokazać tym młodym ludziom, że w codziennym użytkowaniu one mają olbrzymi pozytywny wpływ na otaczające nas naturalne środowisko. Takim trzecim elementem i myślę również najważniejszym jest właśnie budowanie takiej wspólnej wiedzy i odpowiedzialności na to, że każdy z nas w codziennym życiu ma olbrzymi wpływ na poprawę stanu środowiska. My pewne czynności wykonujemy z automatu, nawet wielokrotnie nie zdając sobie sprawy, że ten pozytywny wpływ posiadamy. Ale jakby wzmocnienie tego sygnału, efektu, lepsza komunikacja w tym zakresie, podniesienie świadomości, mam nadzieję, że spowoduje, że ci młodzi ludzie też będą bardziej chętni do tego, aby takie codzienne czynności robić w sposób bardziej świadomy.
Specjalnie przygotowane do tłoczenia kwasów, zasad i innych substancji chemicznych. Można dotknąć. Można dotknąć.
Lekcje były bardzo ciekawe, interesujące, przydatne, dużo rzeczy się nowych dowiedziałem.
Ja się dowiedziałam dużo rzeczy, jak się robi kauczuk i do czego on jest potrzebny i jak się go w ogóle walcuje.
Na tej lekcji była zdecydowanie bardziej ciekawsza niż szkoła. Na pewno. I fajne po prostu spędzenie czasu. Można się dużo dowiedzieć, więcej niż w szkole.
Było fajne z tymi kauczukami na przykład i z O, i ta właśnie straż. Tam tryska.
<laughs> Właśnie to się podoba.
Staramy się robić to w sposób taki bardziej proaktywny, dużo pytając, rozmawiając, wprowadzając w tą interakcję jakieś drobne upominki za dobre odpowiedzi, zachęcając ich do czynnego uczestnictwa w tym wydarzeniu. Jednym z elementów jest też wizyta na zakładzie. Pokazujemy te ciekawe miejsca. Młodzież ma możliwość wejść na teren produkcji, zobaczyć, jak ona wygląda, zapoznać się z takimi ciekawymi miejscami, w które naprawdę z punktu widzenia samego procesu są interesujące. A na koniec mamy też dla nich zawsze niespodziankę. Pokazujemy taką przykładową formę działania naszej zakładowej straży pożarnej. Mówimy o tym, jak jesteśmy wyposażeni w sprzęt, który nas chroni przed skutkami poważnych awarii przemysłowych.
Podobało mi się zjazd ze ślizgu. Pan nauczył nas, jak korzystać na przykład z defibrylatora. Poznaliśmy też dużo różnych sprzętów do umożliwiających ratowanie życia.
Synthos prowadzi od 2011 roku program stypendialny Generacja Synthos dla studentów kierunków chemicznych, a od 9 lat jest patronem klasy chemicznej w powiatowym zespole nr 2 Szkół Ogólnokształcących Mistrzostwa Sportowego i Technicznych w Oświęcimiu. Lekcje chemii to najnowszy program edukacyjny spółki, kierowany tym razem do uczniów szkół podstawowych. Przypominamy, że termin na złożenie wniosku o dodatek na ogrzewanie domu upływa 30 listopada. O dodatek do ogrzewania drewnem, peletem, gazem LPG lub olejem opałowym lub węglem mogą ubiegać się mieszkańcy domów, którzy zgłosili lub mają wpis do Centralnej Ewidencji Emisyjności Budynków CEEB. Dodatek przysługuje też podmiotom wrażliwym, które spełniają wymogi ustawy. Sprawy dodatków są załatwiane w budynku Urzędu Miasta przy ulicy Zaborskiej 2 w pokoju nr 29, drugie piętro, telefon 33 842 91 29. Wzory wniosków o wypłatę dodatku dla gospodarstw domowych czy podmiotów wrażliwych z tytułu wykorzystywania niektórych źródeł ciepła znajdują się na stronie internetowej Urzędu Miasta w zakładce Ochrona środowiska.